Riyad Mahrez osiągnął wszystko, o czym marzy piłkarz. Tytuły w Anglii, sława w Europie, szczyt Ligi Mistrzów. Jednak właśnie u szczytu wybiera inną drogę. Z dala od zgiełku, z dala od świateł reflektorów. W Arabii Saudyjskiej nie zaczyna się odwrót, lecz świadoma decyzja. Ale kim jest człowiek stojący za tym krokiem i jak jego droga zaprowadziła go z niebytu na szczyt świata piłki nożnej? Riyad Mahrez urodził się dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Sarcelles, prostej dzielnicy robotniczej na północ od Paryża. Jego historia zaczęła się daleko od blasku wielkich stadionów czy słynnych akademii młodzieżowych. Podczas gdy inne talenty były wcześnie odkrywane, Mahrez grał w cieniu francuskiej piłki nożnej, w małych klubach, głównie w drużynach rezerwowych, tam gdzie prawie nikt nie patrzył. Pieniądze były skąpe. Jego roczne wynagrodzenie według szacunków wynosiło poniżej pięćdziesięciu tysięcy euro. Piłka nożna w tamtych latach nie oznaczała luksusowego życia, lecz cierpliwość, wątpliwości i codzienną pracę bez gwarancji sukcesu. Każde wystąpienie było walką o widoczność, każda jednostka treningowa cichą obietnicą daną sobie, by się nie poddawać. Mahrez wiedział, że jego kariera wisi na cienkim włosku. Jedna zmarnowana szansa mogła wszystko zakończyć, ale jedna jedyna okazja mogła wszystko zmienić. W tej fazie nauczył się czekać, ufać i kontynuować, nawet jeśli brakowało uznania. Właśnie tu, z dala od świateł reflektorów, narodziła się siła mentalna, która później miała zadecydować o tytułach i milionach. Ale kiedy w końcu nadszedł moment, w którym nadzieja stała się rzeczywistością, w styczniu dwa tysiące czternastego roku dla Riyada Mahreza otworzyły się drzwi, które przez lata były zamknięte. Leicester City sprowadziło go za około czterysta tysięcy funtów, niemal niezauważenie przez wielki świat piłki nożnej. Również jego pierwsza pensja w Premier League pozostała niska, według szacunków między dziesięć a piętnaście tysięcy funtów tygodniowo. Jednak dla Mahreza liczyła się nie suma, lecz możliwość w końcu udowodnienia swojej wartości. Później nadszedł sezon dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście, rozdział, który miał na zawsze zmienić angielski futbol. Leicester City niespodziewanie wygrało Premier League, a Mahrez stał w centrum tego cudu. Z gracza bez wielkiego nazwiska w ciągu kilku miesięcy stał się symbolem odwagi, techniki i determinacji. Wyróżnienie P F A Player of the Year potwierdziło jego awans. Nastąpił nowy kontrakt, a jego tygodniowe wynagrodzenie wzrosło do około osiemdziesięciu tysięcy do stu tysięcy funtów. Jednocześnie rozpoczęła się jego pierwsza duża faza komercyjna, prowadzona przez umowę sponsorską z Nike.
Dla Mahreza ten sezon oznaczał więcej niż tylko tytuły i pieniądze. Był dowodem na to, że lata czekania, pracy w ciszy i wiary we własną drogę mogą się opłacić. Ale ledwie osiągnął szczyt angielskiej piłki nożnej, już pojawiła się kolejna decyzja. Czy ta bajka wystarczyła? Czy to był dopiero początek jeszcze większej podróży? Latem dwa tysiące osiemnastego roku kariera Riyada Mahreza osiągnęła nowy wymiar. Manchester City zapłaciło około sześćdziesięciu milionów funtów za jego pozyskanie, czyniąc go najdroższym afrykańskim piłkarzem swoich czasów. To przeniesienie było czymś więcej niż tylko transferem. Był to sygnał, że Mahrez ostatecznie należy do europejskiej elity. Jego tygodniowe wynagrodzenie, które według doniesień wynosiło od dwustu tysięcy do dwustu pięćdziesięciu tysięcy funtów, odzwierciedlało ten status. Pod wodzą Pepa Guardioli Mahrez znalazł środowisko, które wymagało precyzji, cierpliwości i dyscypliny taktycznej. Przez pięć sezonów stał się stałym elementem jednej z najbardziej dominujących drużyn w Europie. Cztery tytuły Premier League i liczne sukcesy krajowe umocniły jego pozycję. Jednak decydujący moment nadszedł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wraz ze zwycięstwem w Lidze Mistrzów. W tym momencie Mahrez osiągnął wszystko, o czym kiedyś marzył w cichych latach we Francji. Również finansowo osiągnął szczyt swojej europejskiej kariery. Jego roczne dochody wynosiły średnio od dwunastu do piętnastu milionów funtów, uzupełnione premiami zależnymi od wyników. Mimo to jego wizerunek na zewnątrz pozostał świadomie powściągliwy. Zamiast maksymalnej uwagi, Mahrez celowo wybierał partnerstwa, które pasowały do jego profilu. Wszystko wydawało się kontrolowane, przemyślane i długoterminowo zaplanowane. I właśnie w tym momencie pełnego sukcesu pojawiło się kolejne pytanie. Co następuje, gdy już wszystko się wygrało? Latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Riyad Mahrez podjął decyzję, która wielu zaskoczyła. W wieku trzydziestu dwóch lat, u szczytu swojej wartości rynkowej i po największym triumfie w karierze, opuścił Europę. Przejście do Al-Ahli w Arabii Saudyjskiej nie było pożegnaniem z piłką na najwyższym poziomie, lecz świadomym krokiem w nową fazę. Kwota transferu według doniesień wynosiła około trzydziestu milionów funtów, a kontrakt zapoczątkował najbardziej lukratywny finansowo okres w jego karierze. Od tego momentu jego zawodowe ramy uległy fundamentalnej zmianie. Mahrez zarabia od tego czasu około pięćdziesięciu dwóch milionów euro brutto rocznie, prawie milion euro tygodniowo, nie licząc bonusów. Jego dochody składają się z pensji, premii za wyniki i regionalnych partnerstw. W Arabii Saudyjskiej jest nie tylko piłkarzem, ale wartościowym sportowym aktywem, którego doświadczenie, tytuły i międzynarodowy wizerunek są celowo wykorzystywane. Również sportowo jego rola pozostaje jasno zdefiniowana. Jako zwycięzca Pucharu Narodów Afryki z dwa tysiące dziewiętnastego roku i wieloletni kapitan Algierii, Mahrez wnosi na boisko nie tylko jakość, ale także siłę przywództwa.
Jego transfer oznacza kontrolę nad własną karierą, wyczucie czasu i świadomą decyzję o redefiniowaniu sukcesu. Ale jak ten krok wpływa na jego codzienne życie z dala od wielkich europejskich scen? W Arabii Saudyjskiej Riyad Mahrez znalazł nowe centrum swojego codziennego życia. Jego życie toczy się dziś w Dżuddzie, gdzie mieszka razem ze swoją żoną, Taylor Ward, dziećmi i rodziną. Od czasu jego przeprowadzki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku willa z ośmioma sypialniami jest czymś więcej niż tylko miejscem zamieszkania. To przestrzeń, w której sport wyczynowy i życie rodzinne łączą się ze sobą. Już sam podjazd charakteryzuje się powściągliwością. Zabezpieczone bramy, zielony ogród i zacienione ścieżki tworzą dystans od świata zewnętrznego. We wnętrzu dominuje jasność i spokój. Marmurowe powierzchnie, wysokie sufity i pośrednie oświetlenie tworzą atmosferę, która nie ma imponować, lecz uspokajać. Pomieszczenia mieszkalne są otwarte, z miękkimi kształtami, ciepłymi kolorami i naturalnymi materiałami. Wszystko wydaje się przemyślane i funkcjonalne, nie inscenizowane. Duże szklane powierzchnie łączą wnętrza z przestrzeniami zewnętrznymi. Dwie kuchnie spełniają różne zadania między codziennością a przyjęciami. Sypialnie są nastawione na odpoczynek, stonowane kolory i kontrolowane światło zapewniają ustronie. Również strefa basenowa działa według tej zasady. Bez przesady, bez spektaklu, lecz chronione miejsce dla rodziny i spokoju. Ta willa symbolizuje etap życia, który nie jest naznaczony hałasem, lecz stabilnością. Ale nie tylko jego dom, także jego pojazdy opowiadają o tej zmianie. Również w jego garażu widać tę samą myśl, która kształtuje jego dzisiejsze życie. Nie jest to kolekcja ekstremalnych, luksusowych przedmiotów, lecz pojazdy, które pasowały do konkretnych momentów jego kariery. Każdy samochód symbolizuje fazę, postawę, fragment jego drogi. Audi R S sześć Avant przypomina o jego czasach w Anglii. Potężne, szybkie i jednocześnie nadające się do codziennego użytku. Z silnikiem V osiem Biturbo, przyspieszeniem do stu kilometrów na godzinę w kilka sekund i przestronnym wnętrzem, było idealnym samochodem dla gracza Premier League z rodziną. Dyskretne na zewnątrz, potężne w środku. Dokładnie ta kombinacja odpowiadała roli Mahreza podczas jego najbardziej udanych lat w lidze angielskiej. B M W i osiem opowiada inną historię. Jego futurystyczny design, napęd hybrydowy i wyrazista sylwetka symbolizują moment, w którym sukces nagle stał się widoczny. Ten samochód należał do czasów w Leicester, kiedy jego życie gwałtownie się zmieniło, a pewność siebie stała się publiczna. Mniej praktyczny, za to symboliczny. Dziś dominuje Mercedes-Benz G-klasa. Wysoki, masywny, bezpieczny. Mniejszy nacisk na prędkość, większy na prezencję i ochronę. Pasuje do gracza, który osiągnął cel, który ceni kontrolę, przestrzeń i stabilność.
Razem te pojazdy wyznaczają wyraźną linię. Od wzlotu, przez przełom, aż po spokój po sukcesie. Pomijając domy, samochody i kontrakty, życie Riyada Mahreza kształtują wartości, które są ledwie widoczne. Nie szuka publicznej sceny dla swojego zaangażowania społecznego. Darowizny, wsparcie i pomoc odbywają się zazwyczaj w ciszy, kierowane jego wiarą i głębokim poczuciem odpowiedzialności. Zakat, obowiązkowa dobroczynność w islamie, jest dla niego nie symbolem, lecz stałą praktyką. Jego wielokrotne podróże Umra, między innymi w latach dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące dwudziestym piątym, służą nie autoprezentacji, lecz wewnętrznemu porządkowi. Szczególnie osobiste jest jego zaangażowanie w Sarcelles, dzielnicy jego dzieciństwa. Tam wspierał budowę Stade Riyad Mahrez, nazwanego na cześć jego ojca, który zmarł, gdy Mahrez miał zaledwie piętnaście lat. Dla niego to miejsce nie jest pomnikiem, lecz szansą dla dzieci, które pochodzą z podobnych warunków jak on sam. Wykorzystał swój zasięg również poza piłką nożną. Podczas meczu charytatywnego między Barceloną a Manchesterem City w dwa tysiące dwudziestym drugim roku strzelił decydujący rzut karny przed ponad dziewięćdziesięciu tysięcy widzów, przyczyniając się tym samym do wsparcia badań nad A L S. Mimo rosnących dochodów, Mahrez świadomie zrezygnował z własnej fundacji. Dawanie oznacza dla niego bliskość, a nie markę. Ale jak ta postawa przejawia się w jego codziennym życiu? Dziś codzienne życie Riyada Mahreza jest jasno ustrukturyzowane. W Dżuddzie prowadzi życie zdominowane przez spokój, rutynę i bliskość z rodziną. Razem z żoną Taylor Ward i dziećmi rodzina stanowi stały punkt centralny jego dnia. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku na świat przyszedł ich wspólny syn, wydarzenie, które jeszcze bardziej wyostrzyło jego priorytety. Poranki często zaczynają się wcześnie, od cichych chwil w domu, zanim wezwie trening. Wieczory są świadomie poświęcone rodzinie. Wspólne posiłki, czas z dziećmi i proste rytuały tworzą stabilność po intensywnych zajęciach na boisku. Nocne życie, wielkie występy czy towarzyski zgiełk nie odgrywają roli. Obecność jest ważniejsza niż uwaga. Arabia Saudyjska pasuje do tego rytmu życia, ponieważ oferuje przestrzeń do wycofania się i koncentracji. Również regeneracja zajmuje centralne miejsce. Rozciąganie, lekkie ćwiczenia mobilizacyjne i kontrolowany odpoczynek są częścią jego codzienności. W spokojniejsze dni woli spacery, czas nad morzem lub relaksujące godziny w domu. Te momenty nie są wycofaniem się z piłki nożnej, lecz podstawą do utrzymania wysokiej wydajności na boisku. I właśnie tam ta równowaga nadal wyraźnie się przejawia. W Dżuddzie Riyad Mahrez zbudował życie, które nie jest naznaczone zgiełkiem sławy, lecz równowagą i klarownością. Piłka nożna pozostaje centralna, ale rodzina i codzienne życie nadają jego sukcesowi głębię i kierunek. Ten rozdział nie oznacza zastoju, lecz świadomą kontrolę nad własnym życiem.
Jeśli podobało Ci się to spojrzenie za kulisy, wesprzyj kanał lajkiem, zasubskrybuj, aby poznać więcej historii o wielkich gwiazdach i zostań z nami.